No to cześć, jestem Kacper. Jak widzicie, nie mam nóg. Jestem dopiero przed zabiegiem osseointegracyjnym. Właśnie jestem na takim stowarzyszeniu właśnie ludzi przed osseointegracją, po osseointegracji. Na przykład dzisiaj płynęliśmy sobie spływem Dunajca, teraz jesteśmy na Palenicy, wyjechaliśmy sobie elegancko kolejką. No mnie osseointegracja dopiero jeszcze czeka, no ale na pewno ułatwi mi to wiele. Ja kocham podróżować, kocham dzikie kraje, także na pewno chciałbym coś pozwiedzać na dziko. No w protezach lejowych nie jest to możliwe niestety. No, także
Mogę zapytać, dawno miałeś wypadek?
6 lat temu, w 2018 i straciłem nogi przez wypadek kolejowy, komunikacyjny.
Okej, musisz powiedzieć tak, wypadek miałem 6 lat temu, tak od początku jakby zdania. No, bardzo dobrze jest, stary.
No ale to co, jeszcze trzeci take teraz?
Nie, nie, tak, bo to my sobie to przytniemy na, wiesz, na żywca, spokojnie. Tylko chodzi mi o to, że wiesz, moich pytań nie będzie, nie? Więc tak naprawdę jakbyś zaczął, że wypadek miałem 6 lat temu i tak dalej.
Mhm.
No.
No, no, no. No to wypadek miałem 6 lat temu, był to wypadek komunikacyjny z udziałem pociągu.